Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Dzisiejszy gość Radia Głos pomoże nam na chwilę zatrzymać się nad naszymi braćmi i siostrami, nad wspólnotą, która <clears throat> żyje, funkcjonuje, Pana Boga chwali w Polskiej Misji Katolickiej w Coventry na terenie Wielkiej Brytanii. Witamy bardzo serdecznie. Szczęść Boże, ksiądz Romuald Szczodrowski jest naszym gościem.
Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków proboszcz, rektor, wszystko możemy wymienić. Od siedemnastu lat ksiądz tam duszpasterzuje. No to co, jeszcze czuje się trochę ksiądz Polakiem?
Tak, zawsze będę się czuł Polakiem, bo pracuję na polskiej parafii, a tak, tak naprawdę to trafiłem do Wielkiej Brytanii wolą biskupa Jana Bernarda Szlagi, ponieważ obiecał mi, że po pracy doktorskiej będę mógł z powrotem wrócić do Afryki. Takie było moje marzenie. I kiedy skończyłem doktorat, poszedłem do niego i mówię: księże biskupie, może teraz ksiądz biskup wyrazi zgodę na to, żebym powrócił na, na ten mój upragniony kontynent. A ponieważ rok wcześniej papież Benedykt szesnasty zaapelował do polskich biskupów, aby zaopiekowali się emigrantami, którzy wyjechali do Wielkiej Brytanii, a były ich tysiące, więc ksiądz biskup Jan Bernard Szlaga powiedział mi: a ja bym zapragnął teraz, żeby księdza Afryka była w Wielkiej Brytanii. No i tak to się stało.
I tak się stało. I to już siedemnaście lat. Pojęcie Polskiej Misji Katolickiej, co to oznacza? Najpierw zupełnie w jednym zdaniu może od strony prawa kanonicznego, bo to też jest ważne. Jak wkomponowuje się to w takie codzienne życie Kościoła katolickiego?
Przyznam, przyznam że, że takiego tworu w prawie kanonicznym nie ma.
No właśnie.
Był to specjalny przywilej dany Polakom, którzy osiedlili się na Wyspach Brytyjskich po drugiej wojnie światowej, i wikariusz delegat do spraw Polaków był wikariuszem zarówno episkopatu Anglii i Walii, jak i episkopatu Polski do spraw Polaków mieszkających na terenie Wielkiej Brytanii, który miał wielkie przywileje, przywileje podobne biskupowi. I do dzisiaj ta struktura istnieje. Dla księży biskupów angielskich jest to pewnie też trochę wygodne, bo Polacy domagają się jednak duszpasterstwa w języku polskim i do dzisiaj to duszpasterstwo trwa.
Jest to parafia personalna, czyli nie tyle administracyjnie ze względu na zamieszkanie są wierni, tylko ze względu na przynależność narodową i językową, tak?
Tak, nasze parafie obszarowo są ogromne. Czasami wielkości powiatu, pół województwa. Ludzie przyjeżdżają do kościoła, bo chcą mieć te nabożeństwa w języku polskim. Dlatego Pokonują czasami dziesięć kilometrów, żeby dojechać do swojego kościoła. Tak, nie ma, nie są to parafie terytorialne, ale personalne. Parafianie nasi deklarują się, że chcą być częścią naszej wspólnoty parafialnej i wciąż czują się z nimi związani.
A ta propozycja obecności w życiu Kościoła i budowania wspólnoty Kościoła, bo przecież tak to wygląda od strony eklezjologii, no to, to jest klasyczna parafia jak w Polsce?
Tak, model tej parafii zmienił się trochę od czasów powojennych. W czasach powojennych emigracja poszukiwała takiego miejsca, w którym może też wyrażać swoją, wyrażać swoją więź z ojczyzną.
Mhm.
Więc była bardzo mocna obok formacji duchowej formacja patriotyczna. Dzisiaj, po wejściu Polski do Unii Europejskiej, ci Polacy, którzy przyjechali do Wielkiej Brytanii, oni poszukują przede wszystkim formacji duchowej. Formacji patriotycznej nie potrzebują, bo jeśli zatęsknią za Polską, wsiądą do samolotu i wracają do Polski. Ale formacji duchowej tak, zwłaszcza w tym pogubionym świecie wielokulturowym, którym jest Wielka Brytania.
Ale o formacji chyba tej polskiej, patriotycznej nie zapominacie, bo zdaje się, że istnieje przy parafii taka szkoła polska, tak? Sobotnia. Jak to wygląda?
Tak, w, w mieście Coventry, które liczy gdzieś około trzysta pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców, więc to jest już większe miasto, nasza parafia jest jedynym właściwie takim centrum polskości. Tam się odbywa ogromnie dużo wydarzeń, też patriotycznych. Jest to miejsce też komisji wyborczych, już niedługo będziemy znowu budowali nowe komisje, ale w tej parafii znalazła oparcie również Polska Szkoła Sobotnia, założona przez proboszcza tej parafii w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. W zeszłym roku obchodziliśmy siedemdziesięciolecie tej szkoły. W tej szkole uczy się około trzysta pięćdziesiąt dzieci. I w szkołach właśnie przedmiotów ojczystych dzieci uczą się języka polskiego, polskiej historii, polskiej geografii i religii.
I mają ku temu możliwość i korzystają z tego, pewnie szczególnie z woli rodziców. To jest pragnienie rodziców.
Tak, ale te starsze dzieci już też mają w sobie takie pragnienie, ponieważ mogą wówczas zdawać maturę z języka angielskiego, z języka polskiego jako języka obcego.
A.
I dobre wyniki z matury z języka polskiego to jest jedna trzecia punktów na uniwersytet. Dlatego taką ambicją tych, tych starszych już uczniów jest, aby zdać maturę z języka polskiego.
Wspomniał ksiądz doktor tutaj o sytuacji wejścia Polski do Unii Europejskiej, ale my mamy teraz taki, taki zwrot w historii Wielkiej Brytanii, bo ona wyszła z Unii Europejskiej, Brexit. Czy to jakoś wpłynęły te ostatnie lata na duszpasterstwo wśród Polaków?
Z pewnością. Przed Brexitem Wielka Brytania była takim marzeniem wielu Polaków, którzy przyjechali na Wyspy Brytyjskie, żeby się dorobić, żeby ustabilizować sobie życie, żeby założyć rodziny.
I rzeczywiście materialnie żyło się o wiele lepiej. Brexit natomiast spowodował taki krach. Gdyby dzisiaj Brytyjczycy mieli głosować, pewnie zagłosowaliby przeciw Brexitowi. Natomiast fakt stał się dokonany. Wielka Brytania wyszła z Unii Europejskiej i przez to zaczęły się, zaczęły się problemy materialne tego kraju. Niestabilność rządów. No, to jest powszechne w Wielkiej Brytanii. Co chwilę zmienia się rząd, a z tym niestabilna stała się też gospodarka. Wielka Brytania straciła wiele ważnych kontraktów i przez to Polacy również zaczęli myśleć o powrocie do, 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 do Polski. Pandemia jeszcze do tego się dołożyła i spowodowała, że wiele rodzin, tych zaangażowanych również w życie parafialne, zdecydowało się na powrót do Polski. I, i tak jak przed pandemią, przed Brexitem, w mojej parafii uczęszczało do kościoła około tysiąc trzysta, tysiąc czterysta nawet osób. Dzisiaj tych ludzi jest osiemset, osiemset pięćdziesiąt, więc jest to na pewno wielka, wielka strata dla naszych wspólnot parafialnych. I z tym też wiąże się pewnie życie parafialne. Jest trudniej utrzymać na nasze parafie polskie, chociaż zintensyfikowało się takie życie rodzinne w naszej parafii.
Mhm.
Ci, którzy zostali, czują się mocno związani z parafią. Te nasze parafie są takie bardzo rodzinne. Plebanie są otwarte.
Mhm.
Wiele osób przychodzi, nawet żeby zrobić sobie śniadanie, obiad na plebanie, potem idą do kościoła. A to z racji tej, że ludzie mieszkają dosyć w oddaleniu od, od parafii.
Mhm.
Nie mieszkają tak jak w naszych parafiach przyzwyczajeni jesteśmy, że kościół jest w pobliżu. Tam do tego kościoła trzeba czasami daleko, daleko przyjechać.
Wiemy, że Europę ogarnął niestety i także w Polskę proces takiej laicyzacji, rezygnacji z praktyk religijnych. Jak to wygląda w Wielkiej Brytanii, szczególnie na przykładzie Polaków?
Generalnie laicyzacja jest bardzo powszechna w Wielkiej Brytanii. Mówi się, że około dziewięćdziesiąt procent młodzieży nie wierzy w Boga. Zresztą bardzo często można spotkać takie reklamy też, żeby, że Bóg nie istnieje. Widać to też w środowisku polskim. Bardzo mocno te relacje były uwidocznione w czasie pandemii. Ci ludzie, którzy byli letni, którzy nie bardzo byli związani z parafią, chociaż chodzili jeszcze do kościoła, to wykorzystali ten czas, aby się oddalić już na zawsze od kościoła. Tak.
Mhm.
Te skutki widać też we wspólnocie polskiej.
A jednocześnie mówiąc, bo przecież przyszłość zawsze, jak nas nauczył święty Jan Paweł drugi, że młodzież jest nadzieją Kościoła, jesteście moją nadzieją i te starania też duszpasterskie polskiego papieża mocno w świecie zostały zauważone. Jednocześnie mówi ksiądz o tej polskiej szkole działającej przy parafii. Czy ta młodzież, która to nie uczestniczy, czy można mówić, że ona ma, prowadzi takie co najmniej normalne albo pogłębione nawet życie religijne?
Tak. Ci, którzy chodzą do kościoła, to są z przekonania. Ja zapraszam do parafii w Coventry. Radia Głos tam jeszcze nie było, więc serdecznie zapraszam.
Mamy zadanie, świetnie, dziękujemy.
I jeśli ksiądz dyrektor przyjedzie do, do parafii, zobaczy, że ta parafia składa się przede wszystkim z ludzi młodych. Można jeszcze zobaczyć w ławkach starszych emigrantów, ale ich jest już niewielu. Natomiast trzon naszej parafii tworzą młode rodziny. I to jest nadzieja, o której mhm. mówił święty Jan Paweł drugi.
Mhm. Te więzi z Polską są na co dzień zauważalne. Jak Polonia przeżywa sytuację w Polsce, jak się utożsamia z naszą, z naszą wspólną ojczyzną, jak to wygląda?
Ci Polacy, którzy żyją na Wyspach Brytyjskich, żyją Polską.
Mhm.
Oglądają polską telewizję, chodzą do polskich sklepów, chodzą do polskich restauracji i oczywiście do polskiego kościoła. Oni w sercu są Polakami. Tam bardzo dużo emocji jest w, w czasie wyborów. Społeczeństwo jest spolaryzowane, tak jak i, tak jak i tutaj w kraju. Tak, my żyjemy tym, co się dzieje w Polsce.
A czy następuje pewien proces takiej, takiego swoistego synkretyzmu kulturowego? No przecież wiemy też, że że to jest, już ksiądz wspomniał, że jest to kraj, w którym jest ta multikulturowość bardzo obecna. Czy dotyka ona też Polaków? Czy Polacy w tym, z tego wychodzą zwycięsko, jako Polacy i katolicy?
Dotyka to przede wszystkim tych, którzy wchodzą w, w relacje z niekatolikami. To tak. Mamy wiele takich związków, w którym na przykład żona jest Polką, mężczyzna jest albo Brytyjczykiem, albo, albo nawet Azjatą, muzułmaninem i wtedy powolutku zanika ten, ten element wiary. Chociaż na początku ta strona katolicka deklaruje się, że jednak chce zachować wiarę w sobie, jednak, jednak to nie wytrzymuje próby czasu. Tak, synkretyzm jest obecny. Powszechnie, gdy się pyta ludzi na, na ulicy, to mówią, a właściwie wszystko jedno, w co wierzę. Każda religia jest dobra. Ja wierzę w Boga, ale nie potrzebuję Kościoła. Tak, to powszechobecne.
Pielgrzymi Nadziei, mamy rok jubileuszowy, rok święty. Czy on został zauważony na Wyspach?
Tak, tak. Rozpoczęliśmy ten, ten rok jubileuszowy w Wigilię Bożego Narodzenia. Wtedy pojawiły się duże banery również w naszym kościele.
I powtarzamy te słowa, bądźmy pielgrzymami nadziei do naszych parafian. Kościół katolicki w Wielkiej Brytanii również zauważył ten moment. Wyznaczone zostały kościoły jubileuszowe, w Coventry również. Nasz kościół akurat nie jest kościołem jubileuszowym, ale wiemy, gdzie się udać, żeby uzyskać odpust zupełny.
Mhm.
Program duszpasterski na ten rok jest wypełniony inicjatywami związanymi z rokiem jubileuszowym.
Czyli nadzieja zawsze jest.
I zawsze zwycięża.
A duszpasterz temu patronuje. Dziękujemy serdecznie.
Bóg zapłać.
Ksiądz doktor Romuald Szczodrowski, duszpasterz, proboszcz parafii w Coventry, Wielkiej Brytanii, Polonii naszych, rodaków, był naszym gościem. Przy okazji prosimy, by zechciał ksiądz proboszcz pozdrowić naszych rodaków tam żyjących od nas, od diecezji pelplińskiej, od słuchaczy Radia Głos.
Co na pewno uczynię w najbliższą niedzielę, kiedy zjawię się w Coventry.
Dziękujemy, Bóg zapłać.
I zapraszamy do Coventry.
Bóg zapłać, dziękujemy, szczęść Boże księdzu, dziękujemy radiosłuchaczom.
Bóg zapłać.
Bóg zapłać.